Cześć, z tej strony Anubis. Dzisiaj przesłuchamy sobie fragmenty wywiadu tego gościa, TheBearableBull i Hugo, którzy troszeczkę pogadali. Przygotowałem dla Was kilka fragmentów, więc plan na dzisiaj jest taki, że najpierw będzie intro, później przesłuchamy fragment, mój komentarz, kolejny i tak dalej. Bardzo ciekawy wywiad, kilka bardzo ciekawych informacji i myślę, że warto. Myślę, że to jest wyjątkowo ważny odcinek, także nie przedłużając, zaczynamy. Treści w tym filmie mają charakter wyłącznie edukacyjny i informacyjny. To nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą inwestycyjnym. Rynek krypto jest ryzykowny. Zróbcie swój własny research.
Which for Flare, if Flare's the platform that's offering that, it can, can only be good. Um, the, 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 I think a lot, I, I see a lot of the community go, oh, why isn't price going up? Why isn't this doing that? Why isn't this doing that? And I kind of often think about like, oh, uh, a response I'd like to make, but never do because I just sort of don't want to get into it. But
Uh-oh, be careful, Hugo, be careful. <laughs>
what, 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 I, what I'd offer up is like, you know, did Uber focus on their bottom line before they took over the market?
Mm.
And the answer is absolutely not. No, they focused on taking over markets. Uh, Flare is very focused on making X R P Fi work, on growing it very rapidly. Uh, I mean, we're already the biggest X R P Fi venue that has ever existed.
Yes.
Um, you know, we have eighty-eight million units of F X R P. Um, that is entirely retail at this point, no institutions. Um, we've done that from a standing start in September, and I think it's just the beginning. And I think that, um, I think once institutions come in, you'll see the size that it can start getting to. But you know, beyond that, I, I think one of the things I'm really proud of is that other people have had a go at this. And we are so far the only people that have actually made it um, sticky um, and work.
No i widzimy w pierwszym fragmencie bardzo ciekawe spostrzeżenie. Porównuje Hugo Flare do Ubera, gdzie Uber najpierw skupił się na przyjęciu rynku, a później dopiero na podbiciu swoich akcji. I tą logikę Hugo chce zastosować właśnie do Flare. Dlatego też cena jest jaka jest, ponieważ skupiają się na zupełnie innych rzeczach, budują podstawy. Dla mnie to jest zrozumiałe i szczerze mówiąc, jak najbardziej mi to leży. Oczywiście chciałoby się dzisiaj już mieć Flare za dolara, ale rozumiem to, żeby to się zadziało i ten stan się utrzymał dłużej, on po prostu musi trwać i muszą być te podstawy, które są bardzo rewolucyjne, jeśli chodzi o rynek krypto, o czym później jeszcze będzie i o czym mówiłem już milion razy na tym kanale. To musi wszystko trwać, więc jak najbardziej rozumiem tą logikę i ta analogia jest bardzo trafna. Z tym, że Uber tak naprawdę nie ma żadnego produktu, a Flare ma.
Natomiast myślę, że po to Hugo użył tej analogii, żebyśmy zrozumieli, że jesteśmy w fazie budowania podstaw. Przesłuchacie dalej, tam jest więcej jeszcze na ten temat, natomiast jak najbardziej ta analogia do mnie trafia. Mam nadzieję, że dla Was również. I o ile chciałoby się, żeby wszystko było szybciej, ale życie na chcieństwie nie polega. I już. Kto jest cierpliwy, poczeka. Kto nie jest cierpliwy, zawsze może sprzedać. Natomiast dla mnie ta logika jest najbar- jak najbardziej zrozumiała, odpowiada mi i ja będę cierpliwy. Tyle.
Uh, my problem with a lot of the ways that people do build is that they, they get a lot of V C funding and they're very uh, keen on um, getting a product out as soon as possible. Uh, that, that then means that they are incentivized to cut corners, get the product out, get high T V L, and uh, you know, uh, get to market as quickly as possible. We, we purposefully made sure that we did not have that pressure. Um, and that was critical because let's say like ninety-five percent of my net worth is probably in the Flare token. Mm-hmm. And so for me, the failure of a core Flare protocol is, you know, beyond it being a moral catastrophe and a catastrophe, oh, and hugely embarrassing, um, uh, and, and a fucking tragedy for everyone that loses money in it. Uh, but beyond that, it, for me, it would be a net worth catastrophe, right? Um, so, you know, we, we take security very seriously, is all I'd say.
Yes, understood.
Uh, so how do we differ? I mean, look, we, we probably go through more processes. We are probably more, much more risk averse than many teams.
Mm.
Um, and we really think about how the protocol works, from, and we don't, we don't allow us ourselves to build things that we don't feel comfortable with.
W tym fragmencie mamy trzy bardzo istotne rzeczy. Po pierwsze, Hugo zwraca uwagę na to, że wiele, wiele protokołów skupia się na tym, żeby jak najszybciej odpalić swój produkt, bo ma presję V C. Ktoś wyłożył kasę, chce jak najszybciej, żeby produkt zadziałał i żeby produkt był na rynku i mógł zrzucić swoje torby. Tu Hugo potwierdza, że w ich przypadku nie ma takiej presji i dlatego działają w sposób bardziej zrównoważony, dla wielu zbyt wolny. Rozumiem to, natomiast cieszę się, że idziemy w stronę jakości, a nie szybkości. Mamy milion przykładów na to, że produkty mają, są wypuszczane, są wystrzały, a później jest do piekła, ponieważ ten produkt nie wprowadza absolutnie nic nowego. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz.
Mam dużą satysfakcję, bo kiedyś o tym pisałem. Jak policzyłem, tylko nie mogę tego tweeta znaleźć, ale jak ktoś jest dociekliwy, to sobie poszuka u mnie na profilu na Xie. Policzyłem, ile Hugo powinien mieć Flare, nawet jeśli coś zrzucił, co jest zrozumiałe, no też musi koszty życia, koszty prowadzenia biznesu w jakiś sposób finansować. Nie zakładam, że jeszcze gdzieś pracuje, nie wiem, jako budowlaniec w tym Dubaju, ale no, powiedział o tym, że dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt pięć dokładnie procent swojej wartości ma w Flare. Czyli tak naprawdę jemu bardzo zależy na tym, żeby ten produkt odpalił i mówi o tym, że gdyby tak się nie udało, no to dla niego jest to ogromny wstyd, jest to tragedia dla wszystkich, którzy stracą kasę, ale przede wszystkim on straci kupę kasy. Więc pociesza mnie to, że wszyscy jedziemy na tym samym wózku. On ma pierdyliard Flare, każdy z nas ma trochę, jeden mniej, drugi więcej i płyniemy w tą samą stronę, bo celem ostatecznym jest to, żeby to hulało, no i żeby się na tym dorobić oczywiście, czyli żeby to Flare kiedyś urosło, ale nie poprzez wymuszanie szybkiego odpalenia byle czego. To jest druga rzecz. I trzecia rzecz, na co wskazuje Hugo, to jest bezpieczeństwo, czyli mamy um, informację o tym, że to wszystko musi działać, być przetestowane pewnie wielokrotnie bardziej niż jakieś niezbędne, logiczne minimum, ale rozumiem to, bo właśnie też o tym kiedyś mówiłem, nie wiem czy pamiętacie, ten produkt nie może się wypieprzyć. Po prostu nie może dojść do jakiejś, jakiegoś fuck-upu, no bo później instytucje, bo myślcie jak instytucje w tym kontekście, nie zaufają temu produktowi i nie będą chcieli go używać. A bez instytucji no będzie bida po prostu. Więc te trzy rzeczy w tym fragmencie są ultra, ultra istotne i cieszę się, że są poruszone. Nie wiem, jak bardziej można przekonywać kogoś, że ten cały pomysł na istnienie Flare i sposób, w jaki jest zbudowany, jest profesjonalny, jest stawiana na jakość, a nie na szybkość. Oczywiście rozumiem, każdy z nas bywa wkurwiony, że to nie jest taki wykres cenowy, jakbyśmy chcieli, ale jak to się mówi, cierpliwy i kamień ugotuje. I tego typu wypowiedzi są miodem na moje serce i rozumiem, że będzie dobrze. Kiedy, nie wiem, ale to potwierdza moją tezę, że warto tu być i warto przyglądać się i wspierać ten projekt. Przejdźmy do następnego fragmentu.
I can really kind of wrap everything around in a nice little package and ask you this question and say, what's next? You know, what's
Well, that's Flare, that's Flare two point oh, right? Um, What's, well, what's next? Short term, medium term, more dApps. Short, short term, more dApps on Flare. Um, more, uh, more very interesting dApps that I'm really looking forward to coming to market.
Mm-hmm.
Um, medium term, the launch of Trusted Execution Environments, which is the first part of Flare two point oh, um, which will then allow us to launch uh, FAssets V two, uh, which will dispense with the agents.
Mm-hmm.
Uh, there won't be agents in the system anymore. This has some very positive effects, which people don't understand yet, but they will when I release an F I P.
Yes.
Um, <clears throat> uh, this Flare, uh, Flare's FAssets V two will be based on protocol managed wallets. Um, protocol managed wallets as a protocol allows any smart contract to control a wallet on another chain. So you can think of this as like a, a key foundational technology for a lot of what I want to do with Flare next. So the first, first set of smart contracts that can be managing stuff on various chains is FAssets V two, which is basically FAssets, but on steroids.
Yeah, yeah, yeah.
Um, uh, and, and I will take in other networks like Bitcoin. Um, one of the things we found it hard to do is to build a FAssets um, for Bitcoin that has a core full. Uh, so what uh, we, we, we'll be launching Bitcoin in, in FAssets V two, which will be, will be nice. Uh, but we'll be launching uh, F X R P V two uh, first before Bitcoin. So don't be concerned about that.
Yeah.
But the other thing that I think is, you know, we've got the, the, the protocol managed wallets, but what else can be built on it? As I said, you know, you can use Flare Compute on any network the protocol managed wallets exist. So you can build an application on Flare that effectively allows people to uh, modify who owns what money on any chain. Um, so you could have effectively a gambling application that could take deposits on any chain. It just runs on Flare and it pays out on any chain.
Mm-hmm.
And there's a myriad of things that that can do. Um, and that the protocol managed wallets can do. I'm, I'm very excited about it. Uh, we'll also be upgrading the Flare um, data protocols because we can put them in T Es, which means we can have paid for on-demand data. Um, having paid for data is a, a nice thing um, because it means that the, the network can earn revenues, which is great. But it also means that the data can be immediate, um, immediate and on demand, as opposed to having to fit the tempo of the F T S O or the F T C, uh, which is nice. Uh, and then lastly, I think building within the T E layer applications directly for usage in the T E layer uh, with privacy for institutional use cases. For instance, lending, uh, for instance, perps, or you know, a spot exchange, um, regulated exchange for um, uh, you know, a sort of regulated exchange for real world assets. These are all things that fit very well within the Flare two point oh T E layer.
Yeah.
I feel like these these protocol managed wallets feel so revolutionary to me the way you describe them.
Mm-hmm.
I that really feels like the bread and butter. I'm very excited for that.
It's, it's a, it's a huge engine of, if we get, if we get it right, it's a huge engine.
Yeah.
Um, because suddenly you've got the ability to control money on every chain, and you've got the ability to privately compute an output that you can trust. Uh, and then you've got the ability to execute stuff across every chain.
Mm.
Uh, you can then think of Flare like a, like a really intelligent octopus sitting on top of all the chains. I don't know how else to put it, but it, um, you know, controlling uh, you know, money on each chain with each tentacle. Um, and I think that's just, for me, that's like the, the opportunities to build products using that. And I have, I have like a major product that I have discussed before, um, that I, I liken to a decentralized prime broker. So um, I, I try to give you a rundown of that.
Okay.
Imagine you've got a protocol managed wallet that sits across five different chains, and you, you'd like to, uh, you, you have a position within that wallet that has, let's say, a million dollars in it. A nice round number.
Mhm.
Um, and you've, you've borrowed uh, five hundred thousand dollars against that million dollars of, let's say, crypto value. Now you've got five hundred thousand dollars, but your crypto values, you know, maybe um, you, you think, but you're nowhere near your liquidation limits, right? You're fifty, thirty percent away from your liquidation limits. So you think, I'd like to increase my exposure. I'd like to take a, a position over on another chain. I'd like to buy a perp, or I'd like to buy a position in a uh, prediction market, right? This system allows you to take money from your positions anywhere and use it anywhere else. Now, it's not built. It's uh, it, it's not, you know, it's, it's gonna take a long time to build, but it's that, that would be for me the final boss of where this industry goes, which is all of my uh, money and my P and L is usable all of the time, everywhere.
Mhm. Mm. Damn. Yeah, the final boss. <laughs> That makes a lot of yeah.
Uh, for me, for me, that's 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 the product. For me, that's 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 the final boss product of this whole industry.
Extreme interoperability, yeah, yeah.
Not just extreme interoperability, but extreme capital efficiency.
Yeah.
Uff, od czego tu zacząć? No po kolei. Mamy plan na przyszłość. Mamy więcej dAppsów w krótkim terminie, czyli będą nowe współprace. Dalej mamy T E i P M W, o którym już mówiłem, także znacie temat, nie będę się powtarzał. Hugo też powiedział o trudności w budowie Core Vault na Bitcoinie i dlatego zostało to przesunięte na Flare dwa zero. Wiemy również, że przed Bitcoinem w Flare dwa zero będzie X R P w wersji dwa zero. No i teraz creme de la creme. Po pierwsze, mowa o płatnych danych, czyli wyobraźcie sobie, że z danych, które dzisiaj są na Flare, będzie robiony biznes i każdy będzie mógł je kupić.
Zapotrzebowanie na dobrej jakości dane jest ogromne, więc jak najbardziej będą na to chętni. A kto będzie na to chętny? No wyobraźcie sobie, sky is the limit. Absolutnie wszyscy mogą być chętni, żeby coś takiego zrobić. Dalej mamy T E z prywatnością dla instytucji. To jest też bardzo ciekawa rzecz. I jak sobie popuszczę wodzy fantazji, to naprawdę to może być coś ogromnego. No bo to się łączy z R W A, o którym też była mowa. Co będzie absolutnie ogromnym zastrzykiem finansów dla krypto. Płynności. Mowa jest również o zdecentralizowanym brokerze, czyli łączymy światy Web dwa i Web trzy, tradycyjną giełdę z krypto, no i interoperacyjność, czy jak to Hugo ujął, maksymalna efektywność Twoich środków. Myślę, że ten film warto obejrzeć. Warto obejrzeć nawet dwa razy, ponieważ jest tu bardzo dużo mięsa, bardzo dużo treści i jeśli po tym filmie nie jesteście byczo nastawieni do Flare długoterminowo, to chyba już nic was nie przekona. Świetny wywiad, bardzo dużo treści i ja się cieszę, że miałem przyjemność montować tą treść i przesłuchać ten wywiad. Siłą rzeczy przy montażu musiałem to zrobić kilka razy, ale była to ogromna przyjemność i potwierdza to po prostu, że jesteśmy w dobrym miejscu, dobrze ustawieni. Za chwilę koniec flare dropów, spadnie inflacja i być może ten rok będzie trudny. Jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie, zobaczymy. Wszystko też się łączy z makro, ale długoterminowo ja jestem absolutnie byczo nastawiony do Flare. Jest to zajebisty projekt, zajebiści ludzie i oby tak dalej. Trzymam kciuki i na pewno stąd nie odchodzę, nigdzie się nie ruszam. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.